Jak tam, chłopie i kobieto? Wstaliście już? To witam serdecznie i zapraszam Was na konkursiwo. Konkursiwo związane z moim sklepem. Po pierwsze, wbijajcie na mój sklep skrzypas tube shop kropka p l. Zobaczcie, jakie tam są napisy, jakie tam są hasła. I konkurs będzie polegał na tym, że piszecie mi tu w komentarzach nowe hasła, których nie ma na sklepie, na koszulki. I trzy hasła, które zdobędą największą ilość lajków, wygrywają. Te trzy osoby, trzy osoby wybiorę z największą ilością lajków. I te osoby będą mogły sobie wybrać dowolną koszulkę ze sklepu, bądź poczekać na, na, na wzór, które same, na hasło, które same wymyśliły. Bo te hasła, te trzy hasła będą, będą wdrożone normalnie w produkcję i będą na sklepie. Także zapraszam na konkurs. Piszcie mi tu w komentarzach, lajkujcie i trzy osoby wygrają. Także działajcie mi tam i żebyście mi byli. Pozdro.